Już po raz piąty się spotykamy. Bardzo się z tego cieszę. Bardzo serdecznie Was wszystkich witam z mediów tutaj naszych, lokalnych, płockich, diecezjalnych i samorządowych, terenowych mediów. I witam wśród nas panią redaktor Ewę Czaczkowską. Cieszę się, że możemy się spotkać w Płocku, dlatego że z panią Ewą wielokrotnie spotykałem się jako sekretarz episkopatu w Warszawie. Cieszymy się, że pani redaktor znalazła czas i jest dzisiaj z nami, podzieli się swoimi refleksjami. Drodzy moi, jak zawsze takie przypomnienie krótkie. Tym motywem jak gdyby naszego spotkania jesiennego jest zawsze Światowy Dzień Środków Społecznego Przekazu. On w tym roku był świętowany w Kościele Powszechnym 15 września. Z tej okazji papieże zawsze wydają takie swoje przesłanie, takie orędzie. Podobnie uczynił papież Franciszek i poświęcił to orędzie tegoroczne na Światowy Dzień Środków Przekazu portalom społecznościowym, które po tytule jest takie słowa czytamy: portale społecznościowe, bramy wiary i prawdy, kropka, nowe przestrzenie ewangelizacyjne. Myślę, że bardzo takie ciekawe to przesłanie jest, pokazujące znaczenie, jakie Kościół, coraz większe znaczenie, jakie Kościół przywiązuje właśnie do tych nowych mediów, do tej ewangelizacji, jak to ktoś pięknie ujął, tego ostatniego z kontynentów, czyli kontynentu cyfrowego, elektronicznego. I tutaj właśnie całe przesłanie papieskie jest temu poświęcone. Chcę powiedzieć, że na gruncie polskim próbujemy też jakoś nadążyć. Mam ze sobą właśnie taką broszurę wydaną przez Towarzystwo Świętego Pawła, czyli tak potocznie zwanych Paulistów, która zawiera materiały multimedialne dla katechetów, duszpasterzy i animatorów grup. Jest to bardzo sympatyczna publikacja właśnie pod kątem owych portali społecznościowych, zaopatrzona nawet właśnie w krążek, film dokumentalny pod tytułem Zaloguj się, inspirowany papieskim właśnie przesłaniem. Bardzo ciekawe schematy katechez dla dzieci ze szkół podstawowych, dla gimnazjów, młodzieży gimnazjalnej i młodzieży ponadgimnazjalnej.
Przyniosłem to, żeby pokazać po prostu, że Kościół w jakiejś mierze próbuje <laughs> nadążać za tymi nowymi wezwaniami. I chociażby otworzył mi się na 20 stronie taki tytuł katechezy, konspekt katechezy. Pan Jezus na Facebooku. Czy to możliwe? Więc sympatyczna taka publikacja. A dla nas, drodzy Państwo, no właśnie, ten Światowy Dzień Środków Społecznego Przekazu jest okazją, by spotkać się, by posłuchać, co w Kościele się dzieje, jakie są nasze właśnie plany, zamierzenia. Zapraszamy, zapraszamy. I by posłuchać także Was oczywiście, by posłuchać także Was i w miarę możliwości odpowiedzieć na ewentualne jakieś pytania, sugestie. Tak wiele się dzieje w Kościele, że na pewno tematów do rozmowy nie zabraknie. Także raz jeszcze Was bardzo serdecznie witam. Cieszę się, że przyjęliście zaproszenie pani rzecznik i moje. <laughs> Jesteśmy dzisiaj tutaj w Opactwie Benedyktyńskim. Bardzo dziękuję.